Trzeci rozdział księcia Machiavellego jest rozdziałem zaskakująco długim względem poprzednich i istotą jego to trzeźwość widzenia polityki. To, o czym pisze Machiavelli na podstawie przykładów współczesnych oraz historycznych, wychodzi daleko poza analizę historyczną. To, co czyni ją analizą polityczną, nie jest rozważanie nad jakością, dobrem lub złem danego państwa, danego księcia, lecz obserwacja mechanizmów współistnienia ludzi w ramach wspólnot politycznych. I ta analiza, ta trzeźwość analizy jest sztuką niemalże wymarłą w ramach współczesnej demokracji. Tam, gdzie jeszcze istnieje, to należy do konkurujących o względy ludu poglądów politycznych. Dlaczego? Dlatego, że demokracja z istoty swojej jest wyidealizowanym patrzeniem na politykę. Demokracja kształci nas, abyśmy postrzegali siebie jako światłych obywateli, dbających o dobro wspólne, i kształci nas, ażebyśmy mieli przekonanie o to, że nasze rządy wspólne są najlepszą metodą, dzięki której osiąga się jakieś dobro. I ten sposób myślenia o polityce oczywiście służy siłom zarządzającym demokrację, mianowicie technokratom, ale w oczach ludności, w oczach obywateli, to, to oni rządzą, co w pewnym sensie jest oczywiście wielkim sukcesem sił zarządzających i tym samym naprawdę sił rządzących demokracjami.
Machiavelli idzie o krok dalej. Machiavelli zakłada, że takie siły w każdym ustroju, siły naprawdę rządzące, naprawdę istnieją. I analiza polityczna polega na tym, że próbujemy za pośrednictwem obserwacji empirycznej ustalić mechanizmy współistnienia ludzi w ramach wspólnot politycznych. A więc używając kryteriów Machiavellego z trzeciego rozdziału Księcia, to trzeba uznać, że trzeci rozdział jest o Polsce, bo trzeci rozdział dotyczy nowych księstw, a Polska jest wiecznie nowym księstwem, bo wiecznie odradzająca się Polska jest właśnie wiecznie nowym księstwem. Nowym pod względem granic, nowym pod względem ustroju, nowym pod względem prawa, konstytucji. Pod każdym względem Polska była i Polska pozostaje nowym księstwem. Nowe księstwo jest księstwem najtrudniejszym z punktu widzenia politycznego, najtrudniejszym do utrzymywania. I w pewnym sensie właśnie dlatego Polska jest wiecznym nowym księstwem, bo ażeby księstwo stało się księstwem starym, to musi przejść w końcu od bycia czymś nowym do bycia właśnie czymś stałym. Mówiliśmy w poprzednim odcinku o braku tradycji i o tym, dlaczego brak tradycji jest ważny z punktu widzenia dominacji. Tutaj widzimy w trzecim rozdziale, że w przypadku nowych księstw, gdzie owej tradycji nie ma, to sytuacja jest bardzo dynamiczna. Jeżeli patrzymy z punktu widzenia potencjalnych zaborców, to jest to sytuacja, która tworzy wieczne możliwości. I właśnie to bardzo tłumaczy obecne i historyczne położenie Polski, bo ziemia ta, kraj ten, niezależnie od konfiguracji tymczasowej, historycznej. Tak naprawdę brak stabilnego ładu politycznego sprawiało, że to było terytorium, w którym mocarstwa wiecznie prowadziły między sobą przeróżne przepychanki. I dzisiaj jest tak samo. Spójrzmy kryteriami Machiavellego, których Machiavelli stosuje w trzecim rozdziale Księcia, na przykład współczesnej Polski. Mamy granice państwa, mamy uznaną państwowość, ale mamy zarazem obce wojsko stacjonujące na terytorium państwa. Wojsko, które nie jest wojskiem polskiego państwa, tylko wojskiem obcego państwa. Każde państwo ma swoje interesy. Niektóre interesy są zbieżne, niektóre nie są zbieżne. Ale gdy potężniejsze państwo lokuje swoje potężniejsze wojsko na terytorium mniej potężnego państwa, to zawsze w mniej potężnym państwie dominować będą interesy potężniejszego państwa. I zawsze obecność wojska potężniejszego państwa na terytorium mniej potężnego państwa dyktować będzie kierunek polityki zagranicznej i polityki krajowej państwa słabszego. Mamy w Polsce konstytucję, mamy w Polsce władzę wykonawczą, ustawodawczą, sądowniczą. O ich jakości można wiele mówić, ale nie są one w żadnym wypadku władzą ostateczną ani zwierzchnią. Są w pełni podległe władzom zewnętrznym. Oto są uwarunkowania, oto są ramy, w jakich istnieje państwo polskie, nowe księstwo polskie, wiecznie nowe księstwo polskie.